No to ruszamy. Gdzie, Becia, idziesz?
Na grzybki.
Na grzybki idziesz? I będą grzybki?
Albo będą, albo nie będą.
No. Zobaczymy, jak dojdziemy. Kilometr drogi nas czeka. No i coś tu mamy kolejne prawdziweczki. Takie dwa. No. No i szukamy dalej. Szukamy. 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 I mamy maleństwo. Raz. A cóż to mamy? Drugie maleństwo. Wyciągamy. I dwa. No i prawdziweczek rośnie sobie tak samotnie i na mnie czeka. No i taki. Chyba jest prawdziweczek. No chyba będzie. Jest. Taki sobie prawdziweczek. I jak się ukrył kolega. Taki kolega.
Żonka znalazła grzybka ładnego. Tylko gdzie on jest? Gdzie jest?
Tu jest, tu.
Tu! Tu to znaczy dwa po angielsku. Słońce razi i nie widzę.
Pięknie. O, nie widać w ogóle grzybów.
No.
O, ale piękny.
Pokaż go. Dobra. Ładny, ładny.
Piękny.
Znalazła? Mam i ja. No. Ukryty, zakopany. I zacieramy ślady. Majcia, czyj ty piesek jesteś? Becia, czyj to piesek?
Nie wiem, przybłąkał się. Dobra.
Będzie. Gdzie? O, jest jeden prawdziweczek. Wyciąga. Zaciera. O. Jest i drugi. Też taki. Takie grzybki. Chyba będzie prawdziwek. Chociaż z moim szlapakiem. Prawdziwek. Taki malutki. I tak to sobie coś rośnie na środku drogi.
Na środku drogi, gdzie wszyscy chodzą.
Gdzie wszyscy chodzą. Pokaż to. Muchomora tego wstrętnego.
Ale w piachu.
Piękny. W piachu trzeba będzie dobrze wyczyścić. Będzie gitara.
Nie, te w piachu to one pójdą do tego. Do zupy, tak, ja się wypłuczę i...
Do zupy czy do sosiku. No i na środku drogi sobie takie cuda rosną. A Majunia? No i takie mamy tu lasy. Takie lasy grzybowe. Hektary lasów. Mnóstwo. I kto idzie z wiaderkiem? Nasza Becia idzie z wiaderkiem. Zobaczycie, jakie to są piękne lasy. Lasy, lasy, dwa tetata. <laughs> Takie piękne.
Co? Padało. I zaraz będzie lało. <laughs> Co się wylało? Żarło, żarło i zdechło. Krótki komentarz.
Dzisiaj troszkę mniej grzybków, ale i tak podejrzewam, że cała suszarka na pewno będzie.
No. Tu Beci grzybki, tu mistrza grzybki.
A. Ci zaraz dam mistrza grzybki, ty.
No. Jest trochę, ze 40 będzie, jak nic.
Będzie. Już mamy na zimę całą uzbierane, będzie ususzone.
No.
Dobra.
No.
I jedziemy do domku.
Jedziemy do domku. Ostatni rzut na kretowisko.